Cześć. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce. Dzisiaj będziemy kontynuować wczorajszy temat równoległych rzeczywistości, ale nie jako teorii science fiction, tylko jako narzędzia do rozwoju wewnętrznego i do transformacji osobistej. To jest temat, który mnie niezwykle zainteresował. Do tego stopnia, że przez kilka ostatnich miesięcy pracowałem nad taką techniką hipnotyczną, która połączy regresję do przeszłości, również do poprzednich wcieleń, tak aby było można przepracować niektóre swoje ograniczenia, z techniką, która pozwoli pracować z przyszłością. I muszę powiedzieć, że efekty przerosły moje oczekiwania. Ja jeszcze będę o tym na pewno opowiadał, a póki co wróćmy do tematu dzisiejszego odcinka. Jak myślisz, czy każda twoja decyzja może prowadzić do alternatywnej wersji rzeczywistości? Czy możliwe jest, że istnieje wersja ciebie, która już żyje twoim wymarzonym życiem i że masz dostęp do tej wersji przez własną świadomość? I dzisiaj porozmawiamy o pytaniach, które najczęściej pojawiają się u osób pracujących z wizualizacją, z technikami kwantowymi i z nowoczesną hipnoterapią. Czym są równoległe rzeczywistości? W dużym skrócie, równoległe rzeczywistości to teoria różnych linii czasu, alternatywnych wersji twojego życia, które istnieją jako potencjały. Są one zapisane w tak zwanym polu kwantowym, które zawiera nieskończoną liczbę możliwych konfiguracji zdarzeń, zachowań, decyzji i reakcji. I z fizycznego punktu widzenia nawiązujemy tutaj do teorii wieloświatów, która mówi, że dla każdej możliwej decyzji istnieje swoisty wszechświat, w którym została ona podjęta. Z punktu widzenia psychologii możemy to traktować jako scenariusze naszej przyszłości, które aktywujemy poprzez działanie, intencje, wibracje i tożsamość. Czy równoległa rzeczywistość to tylko wizja? Nie. To jest możliwa wersja twojej przyszłości, którą możesz realnie odczuć i z którą możesz się energetycznie i emocjonalnie połączyć. Wyobraź sobie, że jesteś dzisiaj w punkcie A. Twoje wybory, emocje i przekonania mogą poprowadzić cię do punktu B, C albo Z. Każdy z tych punktów to alternatywny rezultat, a więc swoista równoległa rzeczywistość.
I to nie jest bajka, to jest praktyczny sposób pracy z przyszłością. Jak wejść w rezonans z wybraną wersją siebie? I najważniejsze słowo to rezonans. Nie chodzi o to, żeby pomyśleć o czymś ładnym i czekać. Chodzi o to, żeby wczuć się, zidentyfikować się, zacząć działać tak, jakbyś już był albo była tą wersją siebie, którą chcesz być. Na chwilę zamknij oczy i wyobraź sobie wersję siebie za rok, która osiągnęła to, czego teraz pragniesz. Przyjrzyj się jej albo jego energii. Przyjrzyj się, jak się porusza, jak mówi, jak wygląda codzienność tej wersji siebie. I zadaj sobie pytanie. I zadaj tej nowej wersji siebie pytanie. Czego ty się nauczyłeś albo nauczyłaś, żeby być tu, gdzie jesteś? Co musiałaś albo co musiałeś zrobić? A następnie zacznij działać z poziomu tej tożsamości, a nie z obecnej wersji siebie. I tutaj nie chodzi o oszukiwanie rzeczywistości, tylko chodzi o zsynchronizowanie się z tą alternatywną możliwością. Kolejnym pytaniem, które bardzo często się pojawia, to jest, a co jeśli nie wierzę, że to możliwe? No cóż, to normalne. Twój umysł krytyczny chroni cię przed rozczarowaniem, ale jednocześnie może być największym sabotażystą. A więc nie musisz od razu wierzyć w 100%. Wystarczy, że zaczniesz kwestionować własne ograniczenia. Zadaj sobie pytania, co jeśli jednak to możliwe? I to otwiera już pewną przestrzeń, pewną lukę, a w tej luce zaczyna działać wyobraźnia. I ponownie to nie jest magiczne myślenie. To jest początek zmiany bazy danych w twojej podświadomości. Czym różni się technika pracy z wersją przyszłą od klasycznej wizualizacji? W wizualizacji tworzysz obraz celu, oglądasz siebie z zewnątrz, wyobrażasz sobie wynik. Ale w pracy z wersją przyszłą, w pracy kwantum, wchodzisz w ciało tej wersji siebie, odczuwasz emocje, myśli, postawę, działasz zgodnie z nową tożsamością. To jest przejście z chcę to mieć na to już jest częścią mnie.
Jak zacząć wprowadzać takie zmiany w codzienności? Wszystko zaczyna się od drobnych decyzji. Zrób eksperyment. Zapisz nazwę tej nowej wersji siebie. Na przykład wersja spokojna, ja 2.0, wersja pełna obfitości i codziennie rano zadaj sobie pytanie. Jak dzisiaj zachowywałaby się ta nowa wersja mnie? Jak wyglądałby jej poranek? Jakie decyzje dzisiaj by podjęła? I zacznij wprowadzać mikrozmiany. Inaczej siadaj, mów, jedz, myśl dokładnie tak jak ta alternatywna wersja siebie. I monitoruj te efekty przez minimum 7 dni. To nie jest afirmacja, to jest programowanie rzeczywistości przez mikrotożsamość. Czy te rzeczy mają sens bez duchowości, bez jakiejś większej wiary? Tak. Możesz to wszystko traktować jako metaforyczne narzędzia psychologiczne, jako eksperyment poznawczy, jako praktykę uważności z przyszłością, jako trening neuronalny. Nie musisz wierzyć w duszę, energię, karmę. Wystarczy, że pozwolisz sobie na eksperyment z nowym ja. Równoległe rzeczywistości nie muszą być konceptem odległym i ezoterycznym. To nie jest portal ani magiczna brama. Tak naprawdę to zestaw decyzji, emocji i działań, które prowadzą cię w inną wersję życia. I możesz to robić codziennie. Bez świeczek, bez kadzideł, bez ceremonii. A jeśli chcesz, to zapal świeczkę. Odpal kadzidło. Z odwagą, ciekawością i praktyką. Mam dla ciebie zadanie na dziś. Opisz 3 wersje siebie, które mogłyby istnieć. A następnie wybierz jedną. I przez 3 dni działaj z tej wersji. Świadomie, z intencją. Obserwuj zmiany. Nie tylko na zewnątrz, ale w tym, jak się czujesz. Jeśli to zadziała, to daj znać, a jeśli nie, powtórz, bo czasem potrzeba kilku prób, by ta nowa rzeczywistość zaczęła się synchronizować. Ja dziękuję już za to, że byłeś albo byłaś ze mną w dzisiejszym odcinku. Napisz w komentarzu, co o tym sądzisz. Jeszcze raz wielkie dzięki dla wszystkich, którzy nas wspierają i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce. Dzięki. Cześć.